Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, proszę Państwa, pierwszy odcinek F C dwadzieścia sześć Ultimate Team. Zobaczycie skrót z wczorajszego strumyka, gdzie graliśmy, mieliśmy dziesięć godzin, yy, wersja próbna, tak można to powiedzieć. I pootwieraliśmy paczki za FIFA Pointsy, bo już dostaliśmy za to, że kupiliśmy grę w preorderze dwa tysiące FIFA Pointsów, to otworzyliśmy, coś ich potrafialiśmy, ale to już sami zobaczycie, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapeczka w górę, ja już nie przedłużam i zaczynamy. Dodatkowe miejsce. Ej, mam dwa tysiące FIFA Pointsów! Czyli dostaje się, a poczekaj, sklep? Czy jest paczka z, z ikoną? Nie, nie mam paczki z ikoną, ale mam dwa tysiące FIFA Pointsów, mam dwa tysiące trzydzieści. No to otwieramy zaraz. Dobra, pierwszy, pierwszy pack opening, lecimy.
I otwierasz?
S O! Brazylia! Premier League! Murillo! To jest dobry traf na początek! Tak jest! osiemdziesiąt tempa! Ależ traf! Boom! Sikalafon! Ależ traf!
Jak tu się kurwa sprawdza do kurwy nędzy?
Tak jest! Tak jest! Murillo! Wymienny! sześć tysięcy, spokojnie! Zostawiamy, zostawiamy! Zostawiamy, zostawiamy! Dawaj, kolejna! S P O! Jakaś cipa! Z Anglii! Z Brighton! Kim ty jesteś? Dobre tempo, dobre strzały na początek! Kim ty jesteś? Kirby osiem trzy, dobrze, dobrze. Dobrze, z-, bierzemy. Czy otwieram za pointsy? Tak. Kolejny S O. Belgia. Bundesliga. Yy, wiem kim ty, ale o, tempo słabe, dobra, pomijamy. Jest dobrze, patrz. Lecimy dalej. A, brązowa karta. trzydzieści jeden widzów. Witam wszystkich, zostawcie subskrypcję, obserwację, polubienie, co tam możecie. Złota paczka, lecimy. I, i, u-, ekrany, S O. Chyba. I ten, kolejny, yy, nie pamiętam, jak się nazywał. Ale wolny, wolny. Lecimy. Złota paczka druga. O, słabo. Jakaś bramkarka. Nie, nie popieramy, nie popieramy. Dobra, widzu, paczka z podglądem. Ikona? Nie. S O, Hiszpania. Liga F. Atletico. Kim ty jesteś? To strasznie długo idzie ten pokazanie się babki. Znaczy karty, wiesz, o co chodzi. Za długo to idzie. Ja mam overalla? osiemdziesiąt dziewięć. Mam dwa tysiące weaponsów. trzysta zostawimy sobie na drafta, dobra? Otwieramy, dobra, lecimy, no nie ma co przedu-, nie ma co czekać. Lecimy, pierwsza paka. O... Dobra, ale co my tu mamy? Liga, kim ty jesteś? Grave, to jest nasz pierwszy traf. Lecimy. Kolejna paczka, druga. Idzie coś, S P D. Portugalia. E, Vitinha, Vitinha. Nie, to nie Vitinha. Znaczy Vitinha, kurwa, Palinia miał być. Palinia, o niego mi chodziło. A to jest Florentino. Kolejna paka.
O, ale osiem osiem. Szybki. P O? Darwin Nunes, ty. Nieźle. Jak masz, no bo mam wersję Ultimate. Lecimy, kolejna paczka. O, słabo, słabo. No, lecimy, kolejna paka. tysiąc czterysta FIFA pointsów na naszym koncie. Nowa Zelandia. Kim ty jesteś? Chelsea, okej, okej. Coś nam się tu klei. osiem dwa tempa, spoko, może być, babeczka. osiem cztery. Carpenter. Kolejna. Kurde. A jutro będzie paczka z ikoną, tak. Lecimy, kolejny. O, słabo, słabo. Nie, nic ci to nie da, jak zmienisz region na Nową Zelandię. No, dziewięćset osiemdziesiąt. No ale co to jest? Co to jest za traf? Mówię, trzysta, trzysta zostawimy sobie... Nie no, słabo leci. trzysta zostawimy sobie na drafcik. Malasia! Łatwo. Wypierdalaj z tego klubu. Stan, stan końców na ten moment piętnaście tysięcy pięćset. Elo! Niemcy! Google! Bayern! Eee... Simon. A pięćset trzydzieści FIFA pointsów, więc mogę otworzyć jeszcze jedną. I to już jest tyle. To jest ostatnia paczka. Ostatnia paczka. Dostaliśmy tutaj Botmana. Dobra. Zaczynamy dwóch piłkarskich. Eee, o jest. Dramat. Dramat. Nie, nic nie musiałem pobierać drugi raz. Znaczy gram na P S pięć. Dwóch rzadkich piłkarzy złotych. Na. Ej, dobre, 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 dobre. Dobre. Kuszanow osiemdziesiąt pięć tempa na S O? Tak jest, tysiąc monet. Lecimy. Nice, dobry. Ej, Murillo i Kuszanow na środku? Chłopie. Kolejna złota paczka.
Oski, jak się zmieniało nazwę klubu?
Czekaj. Bramkarz, Hiszpania. Liga F, a to jebać, to jebać. Yy, osiem cztery, to tak git. Tą damy jeszcze na ławkę. Berardiego damy na ławkę.
Jezus, nie mogę się doczekać. Jak odpalę grę. Dobra, taktyka. Ja mam piętnaście zgrania.
Nieźle. No mnie każdy z innej parafii na razie. Dobra, ej, szczerze? Zagrajmy pierwszy mecz w drafcie.
Drafta grasz?
Drafta gram. Poczekaj, bo mam złotą paczkę piłkarską jakąś. A, bo oglądałem. A tu mi zabrakło, nie wiem, tak malutko. Mam złotą paczkę piłkarską. Uwaga, tutaj coś może być dobrego. Spokojnie, uspokójmy się. dwunastu zawodników, jeden rzadki. Uwaga.
No to nie będzie walkout. P O, Portugalia. Yy, ten. Cancelo. Cancelo, osiem trzy tempa. osiem trzy tempa, Cancelo. Do Darwina Nuneza. Idealnie. Ej, szczerze? W. Matty Cash jeszcze. On może być na L O, Cancelo. I Matty Cash na P O. To jest to, to jest to, tak robimy. Kiedy dostaniemy ikonę? Ikonę dostaniemy w, proszę Państwa, jutro. dwadzieścia pięć złotych nie, mo-, nie mogę grać? Beka z ciebie. Dobra, ale teraz, no tutaj trzeba pozmieniać trochę. Dobra, wiem jak to działa.
Ty ich po prostu quicksellowałeś tych takich uselessów?
Nie, wszystkich dałem do klubu, bo se dałem do S B C. Pa, prawa obrona.
A skąd masz pieniądze na drafta?
Mm, no, miałem dwa tysiące fifa pointsów za preorder. Ja pierdzielę, jakie do dupy formacji. Dobra. cztery cztery dwa z defensywnymi. Uwaga, pierwszy kapitan. O, ja pierdzielę, o moja pier... Maradona, Maradona na atak. Z Maradoną? No, no dobra. Ale już patrz, jak to się ułożyło. Dobra, dobra. Momenty zrób, zrobię spokojnie. Na razie drafcik. Bergwijn. Prawa, prawa obrona, znaczy pomoc. Federico Chiesa raczej. Federico Chiesa, bo jest szybki. S P D-ki. Dajmy sobie Fofanę. I drugi. Rodri, okej. Przetestujmy Rodriego, przetestujmy Rodriego. A da się tak szybko pominąć? Nie, a dalej to jest z dupy. Dobra, bierzemy Akę. Tu już jest dobre zgranie z Rodim. Drugi S O. Pacho, Pacho, przetestujmy Pacho. osiemdziesiąt sześć Pacho. Prawa obrona. Tate. Lewa obrona. Może coś ciekawego. Theo Hernandez? Czy Joško Gvardiol? Nie no, Theo. Theo. Przetestujemy. Jak ten Theo śmiga. Na bramce Marcin Bułka. Lecimy dalej. Uuu, Bryan Mbeumo. Zdecydowanie Bryan Mbeumo i od razu idzie tutaj. Ja chcę zobaczyć, jak ten Brian chodzi. Czy jest fajny. Yy, Timber. Weźmy Selsa, bo nie wiem, jak to z bramkarzem może być. Pyk, Selsik. Yy, dalej weźmiemy sobie... Teraz możemy wziąć chyba Timbera. Weźmy Timbera. Tutaj pyk. I tak to się robi. Tillman.
A ja gram w ogóle z internetu, z telefonu X D.
<laughs>
A chuj to. Mam nielimitowany.
Siema Polska, co u mnie?
<laughs>
Spoko. U Mareka Eto, o kurde, bierzemy Eto, ale atak, Maradona Eto. Chłopie, ale to będzie chodziło. Maratona.
A ty się już przyzwyczajasz do takich kart, to zaraz będziesz grał ogórkiem dwadzieścia tempa.
No ta. Weźmiemy Schiller, ale atak, chłopie.
Ty, chłop ma akę. Na obronie.
Jeszcze Casemiro. Dajemy Casemiro do składu.
Doku ma. Przegrałem.
Fajny ma składzik.
Co nic ciekawego. Nie, nie wiem dlaczego serwery na...
Jezu, jak,
Uuu, Saliba.
jak się dziwnie gra, kurwa.
Nie wiem dlaczego serwery nie działają na P C. Fofana. Weźmy Fofana, ale nie zagramy nim. Bo chcę tego patcha przetestować. No i dobrze, że wziąłem tego Celsa. Dobra, na ławkę dajmy tylko sobie Chiesę tak naprawdę. No i Menago. Menago tutaj. Ej, dobry pierwszy draft, dobry draft. Atak z nie z tej ziemi. trzydzieści jeden zgrania. O kurde. Bruno Fernandes jeden zero w dupę. No dobra. Bo on pewnie grał już tą grę. Ja mam jakąś kamerę z dupy.
A ty
O kurde, żem podał. Nie no, ten Eusebio to jest trochę szybki. Nie no, ten Eusebio jest trochę dobry. Tak szczerze. dwa zero w dupę? A spokojnie, spokojnie. O to chodzi, o to chodzi, żeby przetestować tą giereczkę, tak? On tutaj Musiala, Yamal, Eusebio. Bruno. O kurwa, przecież... Nie no, trzy zero w dupę, no przecież on tak...
przegrywasz?
No ta!
A jaki masz feeling z grania?
Nie wiem, strasznie dziwnie mi się gra na tej kamerze.
Mi się jakoś tak, no nie wiem, czy to spowodowane tym, bo cały czas mam jakieś niestabilne połączenie, ale...
Pamiętajmy, że to jest FIFA. O! Bryan Mbeumo! I jest trzy jeden! Jest kontakt! Mbeumo! Tak jest! Tak jest! Gdzie ty podałeś tym? Nie no, szczerze, obrońcy to są tacy...
Tak, klocki straszne.
On mi power shota zasadził. Tot team. O kur... Ty power shoty dobre znowu z powrotem? pięć jeden w dupę. Nie no.
Uuu, Jezu, jak ci bramkarze latają.
Dwa strzały, dwie bramki. Tu. I podaj. I gol. I gol. pięć dwa. Łapiemy kontakt. Znowu Bryan Mbeumo. Ta karta jest chora.
Doku jest kocurem.
Karny. Nawet nie nacisnąłem od, odbioru.
To jest po...
Yy... Ale się przybliża. Prawy górny. Lewy górny. sześć dwa. Patrz Maradona. Czemu dał do to? Dobra. Pyk, fineska. Dobra, okej. sześć trzy. Okej. Okej. Jeszcze? Pyk. I Maradona. Tak jest. sześć cztery, sześć cztery. Łapiemy kontakt. Powoli łapiemy kontakt. No, no dobra, to zara.
No to zara, okej, spoko, bo muszę... Jak chcę grać, to muszę podłączyć kabel.
Nie, no ten Yamal.
W obronie... Tak, gram w F C dwadzieścia sześć, nie widzisz? W obronie powiem wam, no nie można tak wybiegać, bo ci obrońcy nie są aż tak szybcy jak w dwudziestce piątce. A Bremer mi takie coś ładuje. osiem cztery. W ogóle co to jest za mecz? Pyk, pyk, biegnie to. Trzymaj, tak jest. Samuel to, Eto, Pocinka, wpadnie? Wpadło! Wpadło, osiem pięć. <laughs> Trzy bramki jeszcze. I on wtedy wam normalnie strzela gol. Nie, to Totti może być dobry. To w jakimś, w jakimś momentach czy coś się to zmieni. Jamal, patrz, wychodzę Selsem. Czy będzie poświęcenie? No prawie, patrz, o poświęcenie. dziesięć pięć. Pierwszy mecz w dupę. No trudno. Dostałem te paczki? Chyba tak. Na konsoli gram na P S pięć. Nie no, za tą paczkę tylko dostałem? Za przegrany draft? Niemożliwe. Za przegrany draft dostaję jeszcze złotą paczkę tylko? Aha. Czy Mbappé nie snajpuje? Bo co? To jest moja nagroda za draft? Uuu, Cody Gakpo. E, e, e. Włączam dopiero teraz nagrywanie. Uuu, osiem cztery Cody Gakpo? Spoko. I Rabiot. Gakpo sześć tysięcy. I Rabiocik. Ej, Rabiot spoko wygląda. Szczerze.